Hej, cześć, witajcie, wszystko, jestem Adaptero, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak za pomocą, znaczy jak w Sony Vegasie renderować film w prędkością 60 klatek, tak to można nazwać. Zacznijmy od tego, że pokażę wam wszystko od początku, czyli tworzymy sobie tak nowy projekt. <clears throat> Przepraszam, ustawiamy sobie tu swoje wszystkie wymiary, tutaj ustawiacie sobie według swoich upodobań i w tym miejscu wybieracie na przykład 60 klatek. Wpisujecie, nie możecie wybrać, bo to jest tak, to jest 59, a to tak nie będzie to 60. Wybieracie 60 klatek i dajecie OK. W tym momencie Sony Vegas traktuje to jako film, który ma powstać w 60 klatkach i załóżmy, że tam sobie zmontowaliście. Ja sobie tutaj przyciągnę tylko film, jak mogliście tam zobaczyć, na YouTubie jest mniejsza, on jest wyrenderowany właśnie w 60 klatkach. Ale teraz tak, załóżmy, że zmontowaliśmy sobie film, teraz wchodzimy w plik, renderuj jako i tu będzie taka opcja jak internet HD 1800. Będzie jeszcze jedna, ja to mam zapisane jako 60 FPS-ów. Klikacie sobie na to i dajecie customs i tutaj sobie <clears throat> ustawiacie sobie wymiary. <clears throat> Tutaj ustawiacie sobie klatki, najlepiej wpiszecie po prostu 60 i to doliczę po prostu te zera. Dalej audio ustawiamy sobie na 96 tysięcy i to jest w miarę wszystko, które powiedziałem. Tutaj może to bitrate, to nie, no to już wszystko tu sobie na przykład możecie zmienić. Nie wiem, nazwę, ja mam na 60 FPS-ów, dajecie OK, dajecie sobie gwiazdkę, żeby wam się wyświetlało, dajecie gwiazdeczkę i render. Ale renderować nie będę, ponieważ mi się komputer teraz zatnie. Nagrywanie, jeszcze renderowanie, to już w ogóle. A więc tak, to jest tyle odcinka. Odcinek był bardzo króciutki. Pojawi się w najbliższych dniach na YouTubie i jeżeli wam się spodobał, jeżeli chcecie więcej poradników z Sony Vegasu, czy też z Photoshopa, bo z Photoshopa mam już trochę planów na odcinki, a mam teraz troszkę wolnego czasu, więc postaram się nagrać. A więc co, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę. Dzięki za oglądanie, cześć, na razie.